W zakresie samej kontroli to musi się ona oczywiście odbywać w trybie wskazanym w treści artykułu trzydzieści sześć. Dlaczego mówię o kontroli? Ponieważ organy nie mogą pomijać wskazanego w tym przepisie trybu, a przede wszystkim terminów. Innymi słowy, czymś innym jest kontrola dotacji, a czymś zupełnie innym składane przez Państwa rozliczenie dotacji. Często, przyznacie Państwo, jest taka sytuacja, że Państwo składacie rozliczenie dotacji i ktoś z Państwa do urzędu z Państwa dzwoni i mówi, no nie, nie, ten wydatek na przykład tam, nie wiem, na huśtawkę to mnie się nie podoba, proszę go zmienić. To jest przekraczanie granicy swojej kompetencji, bo to już jest, bo to jest próba podjęcia kontroli wydatkowania dotacji z pominięciem trybu, czyli Państwo, rozliczenie jest państwa i wyłącznie państwa deklaracją. To rozliczenie jest, można by było porównać w pewnym zakresie do deklaracji podatkowej rocznej, którą Państwo składacie do Urzędu Skarbowego, prawda? Tam nikt nie dzwoni i nie pyta, a bo tutaj wydaje mi się, że coś jest niedobrze, prawda? Tylko wszczyna kontrolę, postępowanie ewentualnie wyjaśniające, tak? I tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja. Tu Państwo deklarujecie, na co rozliczyliście Państwo dotację i jeśli organ ma wątpliwości co do, co do wydatków, które Państwo sfinansowaliście dotacją, to oczywiście może przyjść do Państwa na kontrolę, ale z uwzględnieniem oczywiście trybu tej kontroli. Terminy, do których składacie Państwo roczne rozliczenie dotacji i sposób i jego zawartość tegoż rocznego rozliczenia dotacji są bardzo różne. Dlaczego? Dlatego, że są uregulowane odrębnie w każdej gminie. To nie ustawodawca wskazuje, w jaki sposób powinniście Państwo składać rozliczenie dotacji. Ustawodawca właściwie na ten temat praktycznie milczy. One są, te, ten sposób, w jaki Państwo rozkładacie rozliczenie, to co się zawiera w rozliczeniu, jest określone w uchwałach poszczególnych rad gmin. Co zresztą wynika, czy ta kompetencja do określenia tego w uchwale wynika z treści artykułu trzydzieści osiem ustawy o finansowaniu zadań oświatowych. Tym właśnie przepisem ustawodawca przekazał dla Rady Gminy kompetencje dla, do ustalenia trybu udzielenia, ale jednocześnie trybu rozliczenia dotacji. Tak? I artykuł trzydzieści osiem w ustępie pierwszym wskazuje, że organ stanowiący danej gminy, czyli Rada Gminy, nie wójt, burmistrz, nie urzędnicy, tylko radni w danej gminie w drodze uchwały ustalają tryb udzielenia i rozliczenia dotacji, ale oczywiście również w treści tej uchwały ustalają tryb przeprowadzania kontroli prawidłowości pobrania i wykorzystania dotacji oraz dane, które powinny być zawarte w samym wniosku o udzielenie dotacji i w rozliczeniu jej wykorzystania, terminy przekazywania przez Państwa informacji o liczbie uczniów, prawda?
Oraz termin i sposób rozliczenia wykorzystania dotacji. Na tej właśnie podstawie, na podstawie artykułu trzydzieści osiem ustęp jeden ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, Rada wydaje uchwały i w treści tych uchwał wskazuje terminy do złożenia rocznego rozliczenia dotacji. Tutaj przyznam Państwu szczerze, że zwracałabym uwagę radnym na bardzo krótkie terminy, które zakreślają. Zwróćcie Państwo uwagę, że składając deklarację rozliczenia podatkowe za rok, które no, na pewno jest prostsze w sporządzeniu i nie wymaga tak wiele czasu jak sporządzenie rocznego rozliczenia dotacji. Mamy na to właściwie cztery miesiące, tak? Bo, bo, bo składamy je do końca kwietnia. Zwracajcie Państwo radnym uwagę, żeby również i w tym zakresie w uchwałach zakreślali Państwu dłuższy termin, żeby to był termin powiedzmy do trzydziestego stycznia, czy też do ostatniego dnia lutego. Nikomu się w tym zakresie nie śpieszy, a nie ma sensu, żeby narzucać na Państwa tak szerokie obowiązki, szczególnie wtedy, kiedy macie Państwo wymienić te wszystkie wydatki i określać tak krótki termin. No jest to w żaden sposób jakoś nie, nieuzasadnione. Wydaje mi się tylko, że radni nie mają na ten temat wiedzy, nie mają wiedzy, że to sprawia Państwu dość spory kłopot, a jednocześnie złożenie rocznego rozliczenia dotacji no niesie za sobą dość poważne konsekwencje, prawda? Ponieważ w tym rozliczeniu deklarujecie Państwo, na co wydaliście Państwo dotację, prawda? Nim jeszcze złożycie Państwo deklarację podatkową. Tutaj te terminy w mojej ocenie winny być ze sobą nieco bardziej, nieco bardziej spójne, prawda? Co się stanie bowiem, jeśli prowadzicie Państwo szkołę, w której realizowany jest obowiązek szkolny, lub przedszkole, albo inną formę wychowania przedszkolnego, a nie złożylibyście Państwo rozliczenia e, takiego, tej dotacji w terminie, szczególnie jeśli ten termin jest bardzo krótki. Otóż no możecie oczekiwać kontroli, prawda? Pamiętajcie Państwo, że jeżeli właśnie prowadzicie przedszkole albo szkołę, w której jest realizowany obowiązek szkolny, albo inną formę wychowania przedszkolnego, to gmina nie ma możliwości zastosowania jakiejkolwiek sankcji w przypadku niezłożenia rozliczenia dotacji w terminie, jakiejkolwiek innej poza zasadniczo wszczęciem kontroli. Nie może na przykład wstrzymać Państwu wypłaty dotacji, prawda? W innej sytuacji są na przykład osoby prowadzące domy wczasów dziecięcych, szkoły, w których nie jest realizowany obowiązek szkolny czy obowiązek nauki, czy też poradni psychologiczno-pedagogicznej. Tutaj W przypadku niezłożenia rozliczenia dotacji gmina może wszcząć postępowanie administracyjne zmierzające do wydania decyzji w celu wstrzymania wypłaty, wypłaty dotacji. Tylko przypominam, że oczywiście decyzja musi być ostateczna w takiej instancji, czyli dwa, dwie instancje, z jednej strony jednostka samorządu terytorialnego, z drugiej strony kontrola samorządowego kolegium odwoławczego, więc w tym czasie też możecie Państwo szybciutko to rozliczenie dotacji złożyć. Natomiast szkoły, w których realizowany jest obowiązek szkolny, czy przedszkola, czy inne formy wychowania przedszkolnego takiej sankcji nie mają, więc tą sankcją będzie tylko i wyłącznie ewentualnie przyjście na kontrolę. Nie, ale z kolei za to złożenie błędnego rozliczenia dotacji no, oznacza, że jeżeli złożycie Państwo nie, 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 niewłaściwe dane w treści tego rozliczenia, to już w trakcie kontroli trudno będzie skorygować ten dokument, prawda? Więc lepiej jest nie działać pod presją czasu, o ile oczywiście macie Państwo wątpliwości, a składać to sprawozdanie, już lepiej je złożyć z opóźnieniem, ale rzetelne, prawda? Lepiej zatem się spóźnić, niż zadeklarować błędy. Dobrze. I jeszcze kwestia przy tym temacie rozliczania, o tym oczywiście też sobie pomówimy na wtorkowym szkoleniu. Kwestia zwracania się do państwa o wyjaśnianie co do rozliczenia. To również w mojej ocenie winno odbywać się w trybie kontroli, prawda? To już to, co Państwu wskazywałam chwilkę wcześniej. Tu przepis wyraźnie wskazuje, że przedszkole, inna forma wychowania przedszkolnego, szkoła i placówka udostępnia do kontroli dokumentację w terminie jakim? No czternastu dni od dnia zwrócenia się przez osobę upoważnioną do przeprowadzenia kontroli o udostępnienie tej dokumentacji. Czyli nie można do Państwa zatelefonować i powiedzieć: dzień dobry, przyjdę na kontrolę, albo dzień dobry, proszę poprawić rozliczenie dotacji. Przecież to nie urzędnik składa rozliczenie dotacji, prawda? To nie on deklaruje, na, na co ta dotacja została wydatkowana, no i w końcu nie on stanowi o przepisach, tylko państwo, to jest państwa um, deklaracja. Czyli kwestionowanie takiego rozliczenia dotacji przez telefon w drodze mailowej, prawda, bez wszczynania postępowania kontrolnego w trybie wskazanym w treści artykułu trzydzieści sześć nie jest dozwoloną praktyką, jest wychodzeniem poza, poza, poza kompetencje.